Grafen z technologią polskich naukowców wyautowany. Czy pamiętacie Państwo, jak około półtora roku temu media głównego nurtu w każdych niemal blokach informacyjnych krakały o polskim wynalazku dotyczącym technologii produkcji grafenu? Dzisiaj temat przycichł w sposób naturalny, jako że na drodze do końcowego sukcesu zabrakło woli politycznej. Do braku tej woli jeszcze wrócę, ale na wstępie przypomnę, co to takiego grafen i co dzięki niemu można osiągnąć. Otóż grafen jest jedną z alotropowych odmian węgla, wyizolowaną i przebadaną po raz pierwszy w dwa tysiące czwartym roku przez brytyjsko-rosyjską grupę fizyków, a konkretnie przez André Geima i Konstantina Nowoselowa, którzy otrzymali go zdzierając warstwy węgla z grafitu za pomocą zwykłej taśmy klejącej. Zbudowany jest z pojedynczej warstwy atomów węgla, tworzących połączone pierścienie sześcioczłonowe i może być uważany za ostatni element szeregu wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych, na przykład benzenu. Grubość materiału wynosi jeden atom. Atomy węgla tworzą w grafenie płaską, praktycznie dwuwymiarową siatkę o sześciokątnych oczkach, której struktura przypomina plaster miodu. To tak jakby obok siebie ułożyć na wcisk miliardy benzenowych sześciokątów i stworzyć idealnie płaską folię o grubości zaledwie jednego atomu i niezwykle uporządkowaną. Całość trzymają siły wiązań międzyatomowych, które nadają materiałowi ogromną wytrzymałość. Dzięki temu jest ponad sto razy bardziej wytrzymały niż stal, a przy tym niesłychanie elastyczny, czysty i przezroczysty, bowiem składa się, jak jego kuzyn grafit i diament, wyłącznie z atomów węgla. Andrzej Geim i Konstantin Nowosełow za badania grafenu otrzymali w dwa tysiące dziesiątym roku Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Dlaczego grafen może zrewolucjonizować świat w dziedzinie elektroniki? Grafen to przede wszystkim przyszłość komputerów. Dzięki zastosowaniu go w produkcji podzespołów będą one znacznie mniejsze, bardziej oszczędne i co najważniejsze, około pięćset razy szybsze niż obecnie, gdyż przewodzi prąd około trzydzieści razy szybciej niż krzem. W grafenie elektrony płyną tak szybko, że zachowują się prawie jak fotony, a grafenowe procesory będą osiągać szybkości, o jakich dziś możemy tylko marzyć. Zastąpi on krzem, dotychczasowy podstawowy pierwiastek do produkcji elementów półprzewodnikowych stosowanych w komputerach, głównie mikroprocesorów. Z grafenu będzie można także produkować przezroczyste elektrody w ogniwach słonecznych, pozwala się zginać, superkondensatory i ogniwa wodorowe. Może także służyć do sekwencjonowania D N A i budowy różnorakich czujników. Naukowcy przewidują zmierzch epoki krzemowej za około osiem do dziesięciu lat. Przy wykorzystaniu krzemu nie będzie już można wytwarzać mniejszych podzespołów, bo granica rozmiarów tych urządzeń to dwadzieścia nanometrów.
Grafen pozwoli je ograniczyć do dwóch do trzech nanometrów. Metoda otrzymywania grafenu przy zastosowaniu taśmy typu Scotch niestety nie nadawała się do zastosowania na skalę przemysłową. Uzyskane przez Andrzeja Geima i Konstantina Nowosełowa płytki grafenu miały powierzchnię zaledwie kilkudziesięciu mikrometrów i były zbyt małe, by stosować je na masową skalę. Niemal cały świat naukowy tej dziedziny pracował nad taką technologią, która gwarantowałaby kontrolowany sposób wytwarzania go w dużych ilościach i to bez konieczności używania drogiej specjalistycznej aparatury. Udało się to naukowcom z Instytutu Technologii Materiałów Elektronicznych, a konkretnie zespołowi pod kierownictwem doktora inżyniera Włodzimierza Strupińskiego. Opis technologii pomijam z oczywistych względów, choć jest mi znana. W maju dwa tysiące dziesiątego roku metoda została zgłoszona do Polskiego Urzędu Patentowego, a równocześnie złożono wniosek do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego o dofinansowanie rozszerzenia ochrony patentowej na inne kraje. Ministerstwo poprzez Ośrodek Przetwarzania Informacji zapewniło kilkaset tysięcy złotych na ochronę patentową polskiej metody za granicą przez najbliższe osiemnaście miesięcy na całym świecie, a potem w wybranych krajach na co najmniej trzy lata. Instytut Technologii Materiałów Elektronicznych nie chciał wypuścić patentu z rąk. Zamierzał znaleźć partnerów w biznesie i wytwarzać grafen w kraju. Jeśli się do tego weźmiemy, ale już, zaraz, natychmiast, to się uda, powiedział w maju dwa tysiące dziesiątego roku doktor Strupiński. Nie możemy też poprzestać na produkcji samego materiału, bo inni nas wyprzedzą. Wiadomo, że w Chinach w końcu zrobią go taniej, dodał. Zatem wydawać by się mogło, że Polacy mogą już rozwijać i komercjalizować autorską technologię. Co prawda wcześniej sposób na produkowanie większych arkuszy grafenu znaleźli amerykańscy naukowcy, ale ich metoda nie gwarantowała najwyższej jakości i przegrali z polskimi naukowcami. Skoro już zrobiliśmy pierwszy krok w tej dziedzinie i jesteśmy w tej chwili w światowej czołówce, jeśli chodzi o technologię wytwarzania grafenu, to dobrze by było, żeby w Polsce rozwijać ją dalej. Polskie firmy są gotowe do inwestowania, choć trzeba dopiero zorganizować w naszym kraju podstawę technologiczną i infrastrukturę związaną z grafenem, ocenił doktor Strupiński. Uczeni liczyli, że powstanie krajowy program badawczy, który wzorem innych państw uruchomi potencjał polskich placówek badawczych i doprowadzi do zdobycia różnych doświadczeń, opracowania technologii cząstkowych i wdrożenia jej do produkcji. A do stworzenia tej infrastruktury potrzebne jest zaangażowanie się Ministerstwa Gospodarki, no i oczywiście pieniądze. No i tu zaczynają się schody. Fundusze z europejskiego programu Flagship miały być uruchomione od dwa tysiące dwunastego roku. W grę miało wchodzić sto milionów euro rocznie przez dziesięć kolejnych lat. Takie zapewnienie otrzymał doktor Strupiński i tak została zredagowana umowa.
Ale jak platformersko-pawlakowa władza mówi, to mówi, a jak obiecuje, to tylko mówi. Nie wyjaśniono zespołowi naukowców, co przemawiało za niedotrzymaniem podpisanej umowy. Środki, jakie wyasygnowano na program grafen, stanowią jedynie dwadzieścia procent z obiecanej kwoty. A co z resztą pieniędzy? Przecież jest to wyautowanie z naszej rodzimej high-tech. Polskie osiągnięcie po opublikowaniu w czasopiśmie Nanoletters spotkało się z zainteresowaniem ośrodków badawczych z całego świata oraz firm produkcyjnych. I tylko patrzeć, jak obcy kapitał zajmie się polskim wynalazkiem, zresztą już nie pierwszym. Na zakończenie zacytuję słowa słynnego francuskiego fizyka, laureata Nagrody Nobla, Georgesa Charpaka, który powiedział: Dowiedziałem się, że Polacy przeznaczają zero przecinek dwanaście procent swego dochodu narodowego na badania naukowe i pomyślałem sobie, że musicie być chyba niespełna rozumu. Wasze zero przecinek dwanaście to dywersja przeciw Polsce i jej talentom. To zbrodnia.